Zdaniem Oscara Wilda kobiety są po to, by je kochać, a nie by je rozumieć.
Tak, to wspaniały tekst. Nikt nie domyśliłby się.
Zbierzemy i napiszemy materiały do tego tematu.
Mój sokole, chmurnooki, pytaj o mnie gór wysokich, pytaj o mnie lasów wonnych i uwolnij mnie. Mój miły.
No i doszłam do wniosku, że na ogół bywali beznadziejnie głupi.
Jutro zdaje inna piątka, ale ona wie, że nie będzie piątek, bo pyta pani, która nigdy nie daje piątek. Pies sikał bez przerwy. A ona opowiadała mi o wszystkim, co było w szkole, jakbym była jej mamusią. Kiedy pożegnałyśmy się, bo była dobrze wychowana, powiedziała mi z zachwytem, że jej znienawidzona koleżanka, zapytana, kto był mężem wdowy po prezydencie Kennedym, powiedziała, że onanis.
Pisze, że nie dla pieniędzy czy sławy, lecz dla samej sprawy chętnie zajmie się problemami kobiet. No oczywiście pod pseudonimem. O, pseudonim w złym guście. Anna Karenina.
To złodziej lunatyk do szuflad się dobierał. Nie, poznaję po głosie. To mecenas, który bronił mordercy. Nie, to szpieg prasowy. Nie, zaraz. Wiem! To księgowy, który fałszował na szczęście podstawione mu fałszywe księgi.
Pani przestanie.
Usiądę gdziekolwiek w kawiarni. Wszyscy patrzą na mnie, obserwują jak jakiegoś zwierzaka.
Bo ciągle opowiadał o chorobach i amputacjach. On mówił. Mówił, że malarstwo, którym się zachwycam, może produkować byle sanitariusz.
Nic nie myślę.
Dziękujemy za tak liczne przybycie. Zapraszamy częściej. Jeszcze raz przedstawiam. Piotr Bikont, reżyser spektaklu. Aleksander Janicki, scenografia kostiumów.